Siemano widzowie, w następnym odcinku. Dzisiaj niestety padało przez noc i w ogóle jest godzina 7:50, więc bardzo wcześnie. Ale jedziemy na Kazurkę, bo będzie zakończenie sezonu rowerowego i będą jakieś eventy, konkursy i w ogóle. I mam zamiar się zapisać na pewno na pump track i zobaczymy, może jeszcze na Beeline'a i High Jump Contest. Więc jedziemy i zobaczymy, jak tam na miejscu będzie. I oby już nie padało, bo jak nie będzie padać, to na pump tracku wtedy już mogą być lepsze warunki. Bo ja na moich slickach to też trochę się boję jeździć szybko, jak jest mokro. Bo nie powiem, ale jest <laughs> bardzo ślisko. Dobra, już nie przedłużamy i lecimy na Kazurę. Witam. Trzeba jakąś zgodę mieć, a ja nie mam zgody.
Gdzie jest kolejka?
Tu się zaczyna.
Tu jest początek kolejki. Jaką zgodę?
No jak zawsze, nie wiem, są jakieś zawody i tak dalej, to jakaś zgoda, coś tam. Nie. Powiem ci, że luksusowo teraz wygląda. Bo tutaj te żółte z żółtymi napisami na oponce, a tutaj o białe, do białych napisów na oponce.
No. No i Odi są nowe, nie?
A to są te z AWE, co się zastanawiałeś, czy nie?
Rogue. Chyba tak, no. Ja takie miałem wcześniej w specu.
One są fajne, one są grube, ale takie bardzo mięciutkie.
Tak, no, nie są takie twarde.
One na przykład
Chyba odcisków nie będzie po nich, tak mi się wydaje przynajmniej.
na pewno wyglądają, jakby miały być takie twarde, ale dotykasz, jest w ogóle co innego.
Mhm. No, fajne są, mi się podoba. No i teraz zupełnie inaczej działa ten rower.
Tak?
Jakie zawieszenie takie zrobione.
Już zawieszenie już działa?
No i mam jeszcze wyregulowaną przerzutkę, panie.
Kurde.
No i jest nowa zębatka.
O, a teraz już jest więcej miejsca?
Już tamta. Tak, no już jest więcej miejsca.
A no jest.
Jest. Niby niedużo, ale trochę jest.
Udało mi się otrzymać zgodę, więc jednak jest szansa, że wystartuję w czymś. A tam Mateusz poszedł po swoją. I zobaczymy, jak to będzie. Ja bym chciał wystartować na pump tracku, high jump contest i chyba tylko tyle, bo bez trick i beeline to nie.
Siąść. <laughs> Tak, i nalepić nalepkę i to wsadzić.
A, zmierzamy usiąść? Rozumiem. O, masz jaki? 98?
Tak.
Ja mam 113. No nie podoba mi się trochę ta liczba.
Mi też nie.
<laughs> Znowu się wywalę.
Jaką miałeś wtedy?
Wtedy? Nie pamiętam, ale jakiś taki też duży ten numerek był. Dobra, montujemy wariato. Ty, ja mam tak napięte szprychy, że tu nie da się tego wcisnąć. Czaisz to?
No, widzę, widzę, ale to dobrze, dobrze.
Nie no, panie. Dobrze się z panem współpracuje. <laughs> Tak aerodynamicznie bym powiedział. <laughs> O kurwa, nie lubię tych band. Mateusz, tu jak zeskanujesz ten kod, to masz podane wszystkie czasy na stronie. Zeskanujesz, bo ja nie mam telefonu.
Tutaj telefon. A, ty nie masz swojego.
A ja, no nie mam telefonu, dlatego ciebie poprosiłem. Ogólnie widzowie, teraz będę jechał swój pierwszy przejazd, gdzie tutaj kolega już będzie jechał drugi, a ja dopiero pierwszy.
Czekaj, kobiety. Są trzy pomiary.
Trzy?
Czas 1, 2, 3.
A ja jakiś mam?
No ty jeszcze nie jechałeś.
No ja nie wiem, może jakiś mam, bo już raz jechałem, może mi już go zmierzyli. <laughs> Ja nie wiem, jak to tu działa. To jest dziwnie, tak bym powiedział. Czuję się jak drewno.
Młodzież 113 Bartek.
Mogę już?
Czekaj.
Dawaj. Trzymamy za ciebie kciuki.
Czuję się jak drewno. Ogień w...
Możesz jechać.
Dobra, iść!
Młodzież 113 drugi przejazd. Możesz jechać.
Lecimy drugi przejazd. O, gorzej na starcie. Jeszcze w ogóle miałem źle nogę ustawioną, ale trudno.
No więc no.
Ogólnie jak sobie teraz patrzę te czasy, to jestem czwarty, więc no niestety nie udało się być na podium. Ale ogólnie to nigdy nie jeżdżę po tym środkowym kółku, zawsze jeżdżę na zewnątrz i nienawidzę tych dwóch band.
Ja w ogóle tylko jeden odcinku widziałem ciebie z Endurem tam, jak robiliście ten pomiar czasowy, ty jeździłeś na jego pleców.
Więc no. No tak, ty... Tak, to tylko wtedy jeździłem po tym środkowym, a tak to nigdy tam nie jeżdżę, więc w ogóle nie jestem w niego wczuty.
Dobra, to zbieramy się już z zawodów z pump tracka. Idziemy na kolejną konkurencję, jaką jest High Jump Contest. I to już będzie moja ostatnia kategoria, w jakiej będę startował. Druga runda jest.
Degustacja. O, zdrówko, zdrówko.
No właśnie, no nie zdrówko.
Wyśmienity.
I na raz.
Schłodzony, taki dobry. Wyśmienity. Niech doda ci skrzydeł, żebyś tutaj,
Bez gazu.
No.
wiesz, dobre loty były.
Ale warunki. Dawać, dawać, chłopaki. Tutaj po schodkach trzeba iść. No jest grubo. To ogólnie tutaj są takie zasady, że można korbić, ale już po pierwszym stoliku nie można. No i na ostatnim stoliku jest wyskok. Jednak organizacja stwierdziła, że z małej linii będzie high jump contest na średniej, więc będą wyższe loty i nie będzie rurek z kremem. <laughs>
113.
O!
Dobrze, dobrze.
O!
13 teraz, 8, 9,
Rekord.
113 jedzie.
150.
Zalicza się? No to zajebiście. Jeszcze raz. No ogólnie się teraz trochę wywaliłem. <laughs> Jestem brudny, ale podobno jak się wywalę i nie odjadę, to się zalicza. Więc <laughs> będę leciał jeszcze raz. Bardzo ciekawie jest na razie. Trochę mnie ręka boli, więc przypał. Ale zobaczymy, jak to będzie. Będzie 113 czy nie będzie? A?
113. Dawaj. Szykuje się 54.
Szczerze myślałem, że to już mój ostatni będzie skok. Jeszcze jest zapas? O, dobra. Dobra, ostatnia wysokość.
Oj! Zahaczyłem! Tutaj niektórzy już tak dobrze skaczą, że już jest potrzebna wyższa wysokość, bo tutaj sprzęt nie był przystosowany do takich lotów.
Tak, no.
I ogólnie mój przedostatni skok był wyżej niż te 140 cm. Nie teraz z tymi podporami, tylko bez nich. No ale niestety akurat na tym skoku już za bardzo na świecę poleciałem i minimalnie zahaczyłem tylnym kołem. Kurde. Kolejne dechy. Dobra.
Brawo! Brawo, brawo!
Niestety nie udało się zająć podium. Było bardzo blisko, bo na pump tracku czwarte miejsce, a na high jump conteście też tam mało brakowało, gdyby nie ta świeca wcześniej. Ale co, nie zniechęcamy się, tylko trzeba progresować. Sezon się już kończy, więc będzie ciężko na razie, ale od następnego sezonu, w następnym roku trzeba będzie dalej katować, żeby jakieś nowe sztuczki wlatywały. I co, idziemy teraz do Mateusza na Beeline'a i zobaczymy, jak mu idzie. A później pewnie pojeździmy na półpiętrze sobie, pochillujemy. Witam. Ty, że ciężko jest tu stać.
Witam. Tak. A ogólnie to ciągle stajemy.
Tak? A zjeżdżałeś chociaż raz, czy jeszcze nie?
Nie, bo już nie można.
A, okej. I co, zjeżdżasz tam do samego dołu?
Tak.
Są tam jakieś te diody, czy coś?
Tu są diody i tam na końcu są diody.
A. Czyli taki trochę downhill.
No tak bardziej jazda figurowa na błocie.
Nie, okej. Dobra, ja ci życzę powodzenia.
Nie dziękuję.
Jak to?
No nie dziękuję.
No może coś z tego będzie.
Ale pierwszy przejazd to będzie taki, niby że na czas, to już będzie troszeczkę testowy, a dopiero drugi tak postaram się odpalić. No chyba,
Masz nówki opony, jak widzę.
że się wywrócę i się tam, nie wiem.
Masz nówki opony, więc nie będzie najgorzej.
No i jedna znówka, no.
Dobra, to ja idę sobie tam na półpiętro, a tobie kibicuję.
Chillować.
Gotowy?
Gotowy.
3, 2, 1, jazda.
Dziękuję. O, dobra, lecimy, proszę państwa. O, to omijamy. Okej. O, przerzutka, przerzutka, przerzutka. Ale dziwny podjazd. No, oj, straciłem tutaj troszeczkę czasu. Nie pamiętam tej trasy.
O, okej, okej. Teraz sekcja tutaj tak jak na czwórkę. Banda. To jest oczywiście for fun, proszę państwa, przejazd. Okej. Oj, tutaj są multki, więc przykorbimy. Za to kary nie ma. Okej. Ale się ślizga opona, wy tego nie widzicie, ale ja czuję. A, many. Many.
Dobra, pobyłem tutaj chwilę na półpiętrze, ale idziemy zobaczyć, jak tam Bestrik im idzie, bo już chwilę trwa, więc może się załapię i wam coś nagram. Bo tam fajne sztuczki lecą, więc zobaczymy. Po zakończonym bestriku była ostatnia konkurencja Birduro, gdzie zawodnicy mieli za zadanie przejechać po belce do końca trasy. A to nie było łatwe zadanie i dużo osób wpadało do wody.
Brawo, brawo, głośno, hałas dla niego. Bardzo dobra próba, ale jesteś drugi. Leci dalej, mamy pierwszego zawodnika, który przekroczył pierwszą bazę.
Ładnie, balans, balans mamy. Prędkość jeszcze trzymamy.
Dawaj, dawaj! Proszę tu nie jeździć.
Nie ma szans.
Dawaj!
Dobra, ale nie wodowanie takie. O! Oj, oj, oj! Oj, oj!
A co najlepsze w tej konkurencji, to na sam koniec dwie osoby stwierdziły, że tak po prostu wskoczą do tej wody. To ja już sobie powoli wracam do domu. Tam już jest końcówka Durbiro. O ile tak to się nazywa, mogę się mylić. Tam dużo osób wpadło do wody, było chyba z 5 albo 6. Jeszcze tam na koniec powskakiwali bez rowerów, tak for fun. No i co? Ja już wracam, bo nie powiem, ale jest zimno i to bardzo. Szybko, szybko, szybko. I ogólnie zakończenie sezonu rowerowego na Kazoorze oceniam na bardzo dobre. Duży poziom umiejętności zawodników. I co? Grube triki się sypały, wysokie loty, szybkie zakręty, muldy. No ogólnie bardzo dużo się działo. I co? Ja już sobie jadę do domciu i możecie dać znać w komentarzach, jak wam się podobał taki odcinek i czy na przykład byliście może na Kazoorze na tym wydarzeniu. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. I co? Do następnych odcinków w niedzielę o 12:00. Narka!